Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a to będzie rozgrywka z gry League of Legends z naszej serii Widzowie versus Widzowie, w której widzowie mojego kanału grają z innymi widzami.
Witaj w Summoner's Rift.
Gramy we wtorki o siedemnastej, e, oprócz tego, tak jak dzisiaj w sobotę o piętnastej po dwa mecze. No i pięknie. Czy będzie jakiś invite? Zobaczymy. Chyba nie. No to co? Najpierw powiem, kto kogo zbanował. Oczywiście gramy w trybie draftu.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Więc niebiescy zbanowali Riven, Thresha i Leonę. Niesamowicie, mister Lightning Man. A fioletowi standardowo doktora Mundo, nie wiem, chyba jest przylepiony do banów, bo praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zawsze jest zbanowany Lee Sina i Kassadina. Fajnie, zobaczmy, kto dzisiaj z nami gra. W teamie niebieskiej gra Avenger e, i on będzie dzisiaj grał Caitlyn, e, Se, Sejihan, Sejihan LeBlanc, e, Grykul e, Garenem, e, D D S Captain Mexi, witam serdecznie, Gragasem i Lightning Man Kha'Zixem.
Pojawiły się stwory.
Oprócz tego mamy w drużynie fioletowych mister Coveras, Coverasa kropka P L, sorry stary, który dzisiaj będzie grał Yasuo, Matika, który będzie grał Tru, Trundl, Trundl, Trundlem, kurde. E, oprócz tego mamy Czyda, który będzie grał Ani, Stysiek dziewięćdziesiąt sześć, który będzie grał Varusem i Legion X P L, którego już dawno nie było. Witam cię stary Amumu. No i pięknie. I się rozpoczęło. Kto będzie miał pierwszą krew? <laughs> O, na midzie mamy Mexiego i Coverasa. Dobrze, dobrze. Na bocie mamy Avengera i... E, kurde, jak czytać twój nick? Prosiłem cię, żebyś mi się wpisał pod filmem. E, sekunda. Będzie pierwsza krew? Tak, będzie pierwsza krew.
Pierwsza krew.
Pierwsza krew dla drużyny niebieskich. I właśnie zdobył tą pierwszą krew Se, Seghan, Seghan, Segihan, Seghan LeBlanc. Wpisz się pod filmem, jak się czyta. LeBlanc zdobyła pierwszą krew. Na topie mamy Matika i Grykula. Ups, Grykul będzie miał ciężko. No i git.
Przełamać ich szyki. Matic będzie pewnie mocno i szybko cisnął. I na razie mamy jeden do jednego. Dobra. Lightning Man, Lightning Man na Coverasa. I będzie kill dla niebieskich, coś czuję. Tak, Coveras zeslowowany. Legion wchodzi. Legion dzisiaj jest junglerem i też padnie. Też padnie. trzy do jednego. Hmm, dla niebieskich. No dobra. Standardowo zobaczmy. Sam początek, ale szybciutko pokażę wam, kto ma ile kasiorki. Bo kasiorka, jak wiadomo, w rozgrywkach League of Legends jest ważna. Świetnie. LeBlanc, dobre wejście, Avenger. <laughs> Grykul na razie daje radę na topie. Nie ma jakiejś super przewagi. Matic. Ale to doświadczony gracz, więc Grykul będzie miał ciężko. Gdyby tylko i wyłącznie patrzeć na dywizję. <laughs> No i dobrze. Proszę bardzo, Avenger jest w opałach. LeBlanc ciśnie, LeBlanc ciśnie i zrobi kill. Proszę bardzo. Czwarty kill dla, czwarty kill dla niebieskich. I wchodzi, wchodzi, wchodzi Legion. Ani musi się wycofać. <laughs> No tak. Jak na razie spokojnie na topie. Top zawsze tankuje, przeważnie. Covera z Maxim. Maxi bardzo lubi Gragasa. I widać to, widać, bo zrobił następny kill. pięć do jednego jak na razie. Teoretycznie balans był, dywizje się zgadzały. Byli zaawansowani gracze, trochę mniej zaawansowani. Ogólnie chyba dość dobrze dobraliśmy. <clears throat> Ale na razie widać sporą przewagę ze strony niebieskich. Mam nadzieję, że zaraz się to zmieni. Okej. Okay. <clears throat> Legion, Legion wszedł bezpośrednio na Mexiego. Nie wiem, co to miało na celu. Stary. Okej. sześć do jednego. <clears throat> Ciach, Koveras dalej musi się wycofać. Nie ma czasu sfarmić. Mexi ciśnie mocno. A dopóki... O, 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 już jest na, na pół hita, na dwa hity jest. A dopóki Yasuo się nie nafarmi, to nie może zrobić odpowiedniego buildu. I w miarę jest kruchy na samym początku. <coughs> Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nadrobią fioletowi. <laughs> Siódma minuta. Kto ma najwięcej killi? Najwięcej killi ma Mexi, Gragasem. Potem dwa kille ma LeBlanc. Seji Han. Se, o, może, może Seji Han, właśnie. Może tak trzeba czytać. Seji Han. Seji Han. No dobra. Annie musi się wycofać i padła. Hmm. siedem do jednego. Niezbyt wesoło to wygląda dla fioletowych. Legion wchodzi, Legion wchodzi. Powinni sobie spokojnie poradzić z Grykulem. Ale coś nie do końca im to wychodzi. <laughs> No i na razie dość duża przewaga golda ze strony, ze strony niebieskich. Jak na początek rozgrywki, bo to już jest prawie dwa i pół tysiąca. To dość sporo. Koveras nie może, nie może dać sobie radę z Mexim. No i padł. Lightning Man wchodzi. I dziewiąty kill. Zaraz będzie dziesiąty dla Lightning Mana tym razem. dziesięć dwa. <clears throat> Mocna przewaga drużyny niebieskiej. No niestety, tak może się zdarzyć czasami. <laughs> Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Zobaczmy, kto ma najwięcej golda. W drużynie niebieskich najwięcej golda w tym momencie ma Captain Mexi oraz cztery kile. I na drugim miejscu jest Seji Han. Mam nadzieję, że tak się czyta twój nick. LeBlanc. Eee, a nie, to jeżeli chodzi o kile. Oprócz tego więcej golda ma jeszcze Avenger, Caitlyn. No i dobra. Teraz tak, jeżeli chodzi o drużynę, e, drużynę fioletowych, najwięcej golda w tym momencie ma e, e, Matic, potem Koveras. I oprócz tego Stysiek dziewięćdziesiąt sześć. <clears throat> Okej. trzy i pół tysiąca golda. To dość sporo jak na dziesiątą minutę. Nie da się ukryć. Hmm. Coś nie poszło tak po myśli drużyny fioletowych na samym początku. Mexi mocno kosi. Myślę, myślę, że tutaj najwięcej pomocy by się przydało teraz na midzie. Grykul wbrew pozorom daje sobie dobrze radę. Powinni go tutaj spuszować. Wykorzystuje <laughs> wykorzystuje Matic e, wieżyczkę do obrony. Legion się czai. Nawet w dwójkę nie mogą zrobić. Nawet w dwójkę nie mogą zrobić Mexiego. <laughs> Musi szybko uciekać. Mexi jest już przyfidowany. Coveras nie może sobie dać z nim rady na midzie. Hmm. Musi uciekać. I nie wiem, czy to nie będzie jego... Tak, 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 tak. Opa, bardzo ładna akcja. Ale to i tak nic nie da.
Nie do powstrzymania.
Hmm. Jedenasty kill i piąty kill dla Mexiego. pięć do zera. Coś czuję, że Mexi zrobi grę dla drużyny niebieskich. Zdobył połowę killi już w tym momencie. Hmm. <clears throat> Sejihan się zaczaił. Avenger, Avenger już z daleka. Piękna, piękna akcja Sejihana. LeBlanc. I dwunasty kill. I co? Powoli chyba będą, będą e, napierdzielać wieżyczkę. Skończyły się minionki, muszą się wycofać. Wbrew pozorom bardzo ładnie Grykul daje sobie radę na topie. Elegancko, stary. E, zobaczmy. Jeszcze ani razu nie padłeś. Elegancko. No i Sejihan za bardzo przyszarżował i wieżyczka go zdjęła. <clears throat> Stysiek powolutku, Stysiek powolutku, ale będzie miał kill.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Avenger, Avenger i, i mamy, i mamy podwójny kill. Jeden drugiego zabił. Okej. No i padła pierwsza wieżyczka dla niebieskich. Okej. Mexi zaraz zdobędzie drugą wieżyczkę. Kurde, ale ciężko ma Koweras na midzie.
Dominacja.
Mexi, kurde, go cały czas rozwala. Hmm, padł już pięć razy.
No tak. Zdarza się nawet najlepszym. Maxi robi wieżyczkę.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Druga wieżyczka padła. Luknijmy na golda. Jak na razie sporą przewagę, to znaczy już praktycznie pięciu tysięcy ma drużyna niebieskich. Bardzo duża przewaga. Nawet nie muszą dodatkowych buffów robić, żadnych smoków i tak dalej.
Seryjny zabójca.
Strasznie, strasznie są sponiewierani. Lightning Man ładnie wchodzi i zdobywa szesnasty kill dla niebieskich. Hmm. Myślę, że ta rozgrywka będzie miała dwadzieścia minut. Okej. Chyba że twardo będą walczyć do końca, ale nie zdziwię się, jak się poddadzą. <coughs> Następna wieżyczka. Legion wchodzi, Legion wchodzi bardzo odważnie. Zultował. I co z tego? Okej. Stysiek, Stysiek zrobił kill. Proszę bardzo, elegancko, piąty kill. Hmm. Lightning Man. Spokojnie robią Grega z, z bańki. O, Matik idzie. Sejihan jest na, na hita. I siódmy, siódmy kill.
Koniec serii.
O, proszę bardzo. Czyżby miało się coś odmienić? No i dobra. Grykul się czai, Grykul się czai. Okej. O, niestety Legion musi się wycofać. Covera spadł. siedemnaście do siedmiu. <coughs> No i Maxi się zbekał. Legion farmi. Proszę bardzo. Stysiek próbuje zdobyć wieżyczkę. Avenger się zbliża. Maxi poszedł w krzaczki. Może jakiś teamfight, panowie. Okay, Avenger, Avenger padł. Tak, tak.
Bosko.
Ojejku. Ani, Ani w opałach.
Dwa trupy na koncie drużyny niebieskiej.
I Gragas rozwalił Ani. dwa do jednego. Proszę bardzo, Matik. Matik bardzo ładnie. I Grykul na topie nadal bardzo dobrze się trzyma. Co prawda zrobił tylko jeden kill, ale tylko jeden raz padł. Więc spełnia swoją rolę na topie. Trzyma linię bardzo ładnie. Dobra. Lightning Man, Lightning Man. O, ale jest, Sejihan jest, który zrobi następny kill.
Legenda!
dwadzieścia do ośmiu. Lecą za Coverasem. Coveras musi bardzo szybko uciekać. Próbuje jeszcze cokolwiek zrobić, ale niestety pada. Już przewaga w D P S-ie jest bardzo duża.
Seryjny zabójca.
Matik bardzo ładnie sobie daje radę na topie. I zobaczmy, zobaczmy, kto ma najwięcej killi. Oczywiście najwięcej killi ma Captain Mexi, niepokonany do tego momentu. dziewięć killi, trzy asysty. cztery kille ma Sejihan, e, który gra LeBlanc. I cztery kille ma Avenger, który gra Caitlyn. Okej. Jeden kill Grykul, który bardzo dzielnie na topie sobie daje radę. Okej, Diba. Teraz tak, e, Stysiek ma pięć killi Varusem. Ma najwięcej killi w drużynie fioletowych, bardzo ładny wynik. I oprócz tego trzy kille Matik, który ani razu jeszcze nie padł. No i jeden kill e, Czyda Ani.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
<clears throat> No i gicio. Avenger kontra Stysiek. Dobra, Coveras. Już Maxi jest nie do pokonania. Coveras pada. Legion pada.
Legenda!
I myślę, że kwestia krótkiego okresu czasu.
Seryjny zabójca.
Eni padła. LeBlanc w ostatniej chwili ją rozwaliła. <laughs> Uuu. Ha, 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 ha. No i dobra. Tak to wygląda. Bardzo duża przewaga drużyny niebieskich. Coś musiało pójść nie tak w drużynie fioletowych na samym początku, że stworzyła się aż tak duża przewaga. A wiadomo, w momencie, kiedy ktoś się już nafiduje, proszę bardzo, Matik dobrze jest, dobrze jest, e, że tak powiem, nafidowany, bo wytrzymywał dobrą chwilę Gragasa plus Grykula. Będą robić Barona? Pewnie mogliby spróbować nawet. Całkiem możliwe, że coś z tego by wyszło. Covera złapała.
Nie zawaham się. Kto zdobył killa? Lightning Man zdobył kill. Okej. Hmm. Legion w upałach. I Mexi zbiera wszystko, co się da. jedenaście do zera. No i dobrze. <laughs> Zawsze mi szkoda jest tego teamu, który przegrywa. Chociaż powinienem chwalić team, który wygrywa. Bo w bardzo ładnym wykonaniu wygrywają, ale to będzie pierwszy, pierwszy kill. E, pierwszy raz padł Mexi. Matic bardzo ładnie, bardzo ładnie Matic.
Dwa trupy na koncie drużyny fioletowej.
I proszę bardzo, Matic zdobywa dwa kille. Hmm. Co prawda nie wiem, czy to coś zmieni, ale zawsze będzie lepiej wyglądało. Okej. Avenger w opałach. Koweras będzie chciał zrobić swojego pierwszego killa.
Seryjny zabójca.
Kto zrobił killa? Matic zrobił killa. Koweras już ma jakiegoś killa? Nie, nie ma jeszcze. Hmm. No, oczywiście był na linii z Mexim. Ma po ciężkości miał, okej. Teraz zbili się razem wszyscy. Może będzie jakiś teamfight. Chociaż słabo widzę teamfighty w wykonaniu fioletowych. Matic robi smoka, bardzo ładnie, sam zrobił smoka.
Fioletowa drużyna zabiła smoka.
Super. W tym momencie Matic tylko ma jakiekolwiek szanse z kimkolwiek pogadać. Ale Mexi już ma taki D P S, że wymiata.
Koniec serii.
Hmm. Pytanie, co dalej? Trzy wieżyczki zdobyte, trzydzieści jeden killi do dwunastu i przewaga ośmiu tysięcy, ośmiu? cztery, sześciu tysięcy golda. Okej, Koweras robi wieżyczkę, pierwszą dla
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
Grykul, Grykul, Grykul. Da radę sobie z Kowerasem, całkiem możliwe. Chociaż, chociaż, chociaż Koweras, Koweras prawie by dał radę Koweras. Pechowa rozgrywka dla ciebie, stary, pechowa. No ale nie zawsze musi wyjść. <clears throat> Legion coś próbuje, ale Mexi z Lightning Manem nie dadzą mu najmniejszych szans. Stysiek, Stysiek będzie puszował z Matikiem. Okej. Mexi jest na hita. Myślę, myślę, że mhm. Stysiek niepotrzebnie odpuścił, niepotrzebnie odpuścił Stysiek. Zostawił sam na sam e, Matika i to się zemściło.
Seryjny zabójca.
Oj, kurczę. Po jednym killu. Jeden kill Avenger zdobył. <clears throat> Ale też padł. No i poddali się. Okej, no rozumiem, nie mam pretensji. No dobra, zróbmy szybkie podsumowanie, żeby nie tracić czasu. Zaraz nagramy jeszcze jedną rozgrywkę sobotnią, więc tak. Grę zrobił dla niebieskich Mexi z dwunastoma killami. Na drugim miejscu Sejihan LeBlanc, mam nadzieję, że dobrze już teraz wymawiam. Potem Avenger siedem killi. No i na trzecim miejscu Lightning Man i na czwartym miejscu Grykul. Bardzo ładna gra ze strony Grykula na topie. Dobra, teraz tak. sześć killi zdobył Stysiek Varusem. sześć killi oprócz tego Matik zdobył. Bardzo ładna rozgrywka Matika. No i tak, no Koerasowi dość słabo dzisiaj poszło. No i Legionowi też słabo, chłopaki, sorry. Okej, dobra. Teraz tak, kto miał najwięcej golda? Wymienię dwie osoby. Więc tak, najwięcej golda miał Mexi dziesięć tysięcy, potem Avenger dziewięć tysięcy siedemset, a jeżeli chodzi o drużynę, o drużynę fioletowych, Matic miał osiem tysięcy i siedem tysięcy miał Stysiek dziewięćdziesiąt sześć. Więc tak, niebiescy wygrali wynikiem trzydzieści pięć do trzynastu, bardzo ładna gra niebieskich. No i z przewagą golda trzydzieści dziewięć, prawie czterdzieści tysięcy do trzydziestu jeden. Okej, dobra, to by było na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam. Pamiętajcie, żeby ocenić, grajcie w LoL'a i piszcie komentarze. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa, cześć.